Three Motion, trzy Motion, e, gra logiczna, Abstract Strategy, e, od wydawnictwa Piatnik. E, jest to gra tylko dla dwóch graczy. E, w nawiązaniu do e, Formation. Formacja generalnie była taka gra bardzo dobra w podobnym stylu, gdzie się dokładało elementy, e, żeby proste linie e, ułożyć, e, pion, poziom lub skos i wygrać z przeciwnikiem. E, To jest coś troszkę podobnego, ale, e, ale generalnie będziemy starali się e, trzy elementy w takim obszarze czterech pól ułożyć. Trochę może skojarzenie z Sudoku u nas, chociaż też nie, niekoniecznie, bo na przykład Connect Four tam też no, bardziej proste linie, a tu no, pola, tak? I tu jest poruszanie się generalnie po, po planszy, tym co już jest na tej planszy położone, więc to, to takie poruszanie to może trochę młynek mi się kojarzy. Generalnie gra od dziesiątego roku życia, tylko dla pary, około piętnaście minut zabawy. Robert Coleman jest autorem. I oglądamy. Instrukcja wielojęzyczna. Tu ma być osiemnaście pionków, woreczek, plansza wewnątrz opakowania, na denku instrukcja, tak? I tu widzimy, celem jest ułożenie trzech pionków z tego samego koloru e, albo tego samego kształtu, tak? W kwadracie dwa na dwa, czyli trzy zajęte, tak? Tutaj widzimy pola. Pionki ustawione w jednym kwadracie muszą różnić się kolorem i kształtem na początku. No i widzimy, są różne kształty, tak? jeden, dwa, trzy rodzaje kształtów i trzy rodzaje barw, tak? Trzy różne barwy. Tutaj mamy przykład ruchu. Ma ścieżkę ruchu, więc może widzimy tylko pion poziom się poruszyć. I tu jest przykład do zwycięstwa, tak? Że będzie miał trzy żółte w jednym miejscu i to jest zwycięstwo. A tu już w innym języku, więc generalnie tylko strona, strona tekstu zasad jedna. To nie będzie w zasadach trudna gra, to będzie trudna gra, żeby wygrać, tak? Bo każdy będzie te zasady znał. Tak jak już w tej pierwszej części z tej formacji, Formation, znakomite elementy. Ciężkie, mocne, ładnie odlane, pełne w środku. Generalnie bardzo fajne komponenty. Trzy barwy widzimy każdego kształtu.
Bardzo ładne to jest. Ile my tu mamy ścianek? Mamy pięć, pięć ścianek, tak? Do tego worek taki lniany, nieprześwitujący, żeby losowo zrobić te, te ułożenie, ale oczywiście pamiętając, że w każdym polu inna barwa i inny ten, i inny kształt. Więc lecimy sobie od jeden, dwa, trzy, tak po kolei pola i tylko jak nam się powtarza, no to jakiś barwa lub, lub ten, lub kształt, no to dajemy na kolejny, nie? I tak aż się ułoży. I tu mamy tą planszetkę, tak? Są takie trzy na trzy, yy, ale pola czwórkowe, nie? Czyli generalnie sześć na, na sześć pojedynczych pól. Też gramy tu, dopasowane widzimy wysokością są te, są te elementy, tak? Jest wysokością wszystko dopasowane. Gdzie jest jeszcze tutaj? No, wysokość jest taka fajna. Dobra, tyle mamy w otwarciu. I ta Formation, ona zdobyła nagrody swego czasu. Tam była chyba nagroda do gry rodzinnej, logicznej, jakoś tak, ale w każdym razie produkt nagradzany i taki no też wysokiej klasy. I to wydaje się, że, że będzie też mega, mega ciekawa rzecz, jak ktoś lubi gry logiczne. Szybka obsługa, tak, moc, mocne, ładnej jakości elementy, zasad ma, mało jest, a dla dwójki stosunkowo prędka rozgrywka, tak, tempo tu będzie duże, e, natomiast e, no, może być fajny pojedynek umysłów, tak. Trzy Motion od Piatnika. Dzięki.